Idziemy na wakacje!
<laughs> Jedziemy na wakacje! Uhu! Co tam się chowasz? Bu! <laughs> Hi!
Look, the roads were all flooded and I thought, oh, nah, it's not even worth it.
Yes, a nightmare. Fajnie.
Tak, idziemy na wakacje.
<laughs> Jak się cieszy. Cześć, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Rozpoczynamy kolejną przygodę. Lecimy na Fuerteventura. Woo! I właśnie zaczął padać deszcz u nas w Newcastle. <laughs>
Teraz przez tydzień już nie zobaczysz ani kropelki.
Teraz przez tydzień ani kropelki. Oby. <laughs> Żegnamy brzydką pogodę. Jesteśmy już na lotnisku. Jechaliśmy taksówką, Uberem, pan nas wysadził i idziemy tam do środka. Ale się cieszę. Jesteśmy już na lotnisku. Jak mówiłam, lecimy na Fuerteventura. Tutaj wam napiszę, w jakiej miejscowości się zatrzymamy. I tutaj wam napiszę, w jakim hotelu się zatrzymujemy. No i zapraszam was na wszystkie wakacyjne vlogi. Będę nagrywała codziennie. Lecimy na tydzień czasu. Idziemy teraz nadać nasze bagaże. Mamy dwie walizki po 20 kilo. Zostawiamy je tutaj i tylko z takimi luźnymi plecaczkami wejdziemy do samolotu.
Kiedy
O, od razu po polsku, no a gdzie ja mam kliknąć? Tu? Od razu po polsku.
Follow the on-screen instructions. Do not remove the stickers.
<laughs> No możesz wziąć, Maksiu.
Should I do not remove the stickers?
Z walizki. Przyczepić musimy do walizki, ale nie odklejać żadnej naklejki. Mam tu jakiś napis heavy, że za ciężka i muszę się zapytać, czy mam coś odjąć, żebyśmy nie musieli dopłacać. Excuse me. It says heavy. Should I take something off? It's fine. I was just scared I have to pay <laughs> something.
No, just pop it on your bag.
Okay, thank you very much. Wszystko w porządku. To jest chyba tylko taka informacja dla osób, które dźwigają te walizki potem do samolotu.
No brawo, pięknie.
Wow.
Ale to jest równo, ale to nie.
Thank you. Bagaże nadane. Idziemy teraz na górę. Odprawa. Maksiu się pytał, czy znów utkniemy w windzie. On cały czas z Turcji pamięta, jak z Wojtkiem w windzie utknął.
Już?
Nie?
Nie?
Naprawdę? No. Coś ty. No już, wysiadamy.
Cześć!
Ale tu pięknie wygląda. Musimy odprawę przejść najpierw. O, wszystko nowe.
Pero no lo es. Yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, no, no. Yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar.
Jaki odjazd przy odprawie teraz. No po prostu tak szybko to idzie i można płyny w końcu przewozić. Teraz wam wszystko wytłumaczę.
Dobra, mamie się nie będzie podobało.
O, ty lawendowy wzięłaś? Ale to taki na noc?
Nie, ten co od Mikołaja dostał.
Aha. Zawsze się zachwycam tutaj tym sufitem. Pięknie wygląda. No więc tak, jestem w szoku po prostu. Te tuby nowe do prześwietlania, wiecie, jak szliście zawsze do odprawy, te pojemniki, gdzie zostawiacie swoje rzeczy, były zawsze takie bardzo małe, teraz mają takie gigantyczne. 2 albo 2,5 raza, jak większe niż te poprzednie. Czekajcie, bo wózeczek jedzie, pan towar wiezie. Laptopy, telefony, wszystko zawsze trzeba było z plecaków wyciągać. Tym razem pan powiedział nic nie wyciągać, po prostu włożyć do pojemnika. I w tym momencie, jak wkładałam plecak do pojemnika, przypomniało mi się, że półlitrową butelkę, nie, no tą, tak, pół, nie, ile tam jest? No wiecie, małą butelkę wody miałam ze sobą i mieliśmy ją przed odprawą wypić i wyrzucić. I mówię, to chociaż niech Max się napije. I szybko wyciągam tą butelkę z wodą. Do Maxa mówię, masz pij, a pan celnik mówi, nie, możesz ją spokojnie zabrać ze sobą. Ja mówię, jak? On mówi tak. Dozwolona ilość płynów teraz do przenoszenia przez odprawę to są 2 litry. 2 litry płynów. Czyli mają... I to była taka tuba zabudowana, okrągła.
I tam wszystko wjeżdżało i ta maszyna prześwietla wszystkie plecaki i też zlicza pojemność płynów. No jestem po prostu w szoku. No i potem, wiecie, wszystko już zostawiliśmy i potem trzeba przejść jeszcze koło pani celniczki. Taką bramkę zrobili, trzeba stanąć w rozkroku, ręce wziąć na bok i ta maszyna prześwietla nas.
O tak!
Tak.
O tak trzeba.
O tak trzeba było stanąć, właśnie. Maksiu przeszedł, druga była Monika. Monikę oczywiście na sprawdzanie butów wzięli. Potem przeszłam ja, też spokojnie przeszłam. Wojtek przeszedł. Aha, Apple Watch nie musiałam zdejmować, ale pasek od spodni Wojtek musiał zdjąć. No i potem takie dwie linie były, gdzie te, wiecie, pojemniki wyjeżdżały z tej tuby. No i wszystkie pojemniki szły jedną linią, a moje plecaki drugą linią pojechały. No i pan celnik mnie zawołał, poszłam do niego, pyta się, czy to mój telefon? Mówię, że tak i wzięli mojego iPhone'a.
Dzień dobry.
I dzień dobry. I sprawdzili takim paseczkiem czy czymś tam, wiecie, czy nic na nim nie ma. I oddali mi i wszystko w porządku. No i jesteśmy teraz koło Bootsa, zaraz idziemy kupić sobie coś do jedzenia. Także będzie food haul za moment. Ale jestem w szoku, po prostu tak szybko, sprawnie to idzie. Nawet mówię do pana celnika, jak to szybko teraz idzie, a on... No powiedzmy, tak zrobił coś takiego, nie? <laughs> Pewnie jak jest mnóstwo ludzi, zresztą wiecie, wszyscy pasażerowie uczą się tego wszystkiego dopiero, oni muszą wszystkim tłumaczyć, także myślę, że to pewnie z pół roku albo i rok potrwa, zanim to będzie naprawdę sprawnie szło. Ja czytałam o tych udogodnieniach w internecie, ale było napisane, że wprowadzają to na razie w Londynie i w Manchesterze i nie wiedziałam, że u nas w Newcastle, ale 2 litry płynów, no szok, także spokojnie można, wiecie, napoje brać sobie i już nie trzeba do tych małych buteleczek przelewać kosmetyków, tylko już można normalne opakowania. Super.
Mogliśmy 8 litrów wziąć.
Mogliśmy 8 litrów wziąć, a my nic. Będziemy tutaj kupować picie.
Luego me voy, sería chimba demostrarte quién yo soy, bebé. Superaba lo que te hice a ti. Pasará, me dijo la tristeza. Si hubiera replay, cambiaría por ti, porque te amo, baby. Es que
Musimy tylko coś do jedzenia kupić, coś do picia. Kosmetyków żadnych nie potrzebujemy. Szukam dzieci, tutaj już są. Co, Mania, potrzebujesz coś? Czy tylko jedzenie i picie? Pyszności, pyszności, pyszności. O, hummus. Maxa bierzesz? Max!
Moje.
O, paprykowe. A to nie, czekaj, to nie są ostre?
Ha? Maksymalnie.
Nie nosisz karty Bootsa? Idziemy zapłacić. By card. Yeah, thank you.
Yeah, this one So that goes on the right and just scans it on
Skanujesz, Maksiu?
I następne, proszę.
Quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, no, no. Yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte quién yo soy.
Już jesz chipsy? Co mówisz? No, te dania są. Dobra, rozpoczynamy food haul. Jest to jedzenie dla mnie, dla Maxa, dla Moniki, a Wojtek za chwilę pójdzie sobie wybrać, to Wam dogram. Za wszystko zapłaciłam 17,77. I mamy Lipton Ice Tea brzoskwiniową, Pepsi Max wiśniowa. A co to jest, Monia? Kombucha imbirowa, popcorn, kanapka z jajkiem. O jeny, bałam się, ale tak smakowicie wygląda, a ja to zjem tutaj jeszcze na lotnisku, także wiecie, będzie <laughs> bezpiecznie z zapachem. Tutaj mamy hummus z takimi focaccia, takie chlebki, MMM-ki. Tutaj są takie miski, tam jest ryż, pierożki, sosik, warzywa i Monika z Maxem wzięli te same. Popcorn mówiłam, a to wszystko. No i jak już zdążyliście zauważyć, a dokładniej usłyszeć, jest nowa piosenka w intro. Specjalnie wybrałam ją właśnie na czas wakacyjny. To jest tylko na wakacje, po wakacjach wracamy do mojej ukochanej piosenki, ale tak mi się ta piosenka spodobała, że mówię, idealna do wakacji.
Co to energetyk?
Nie, to jest kombucha, Monia wybrała, ale jest pyszna. Naprawdę jest pyszna. No i co kupiłeś?
No jak zwykle, miseczkę.
<laughs> Taką samą miskę, którą Monika z Maxem mają. A co tu jest?
Truskawki ze śmietaną.
Uuu, zobaczcie, jaki fajny zestaw. Śmietanka i truskawki, a do picia Lucozade. I taki zestaw kosztuje 4,99. Poszłam przed chwileczką do baru tam z Wojtkiem napełnić bidony wodą. Można normalnie podejść i poprosić i pan nalewa. I wiecie co, te bary tutaj są tak ładne. Żałowałam, że nie wzięłam telefonu, żeby wam nagrać. No i teraz tak, Wojtek siedzi z telefonem i przegląda sobie aplikację Too Good To Go. I wiecie, że tutaj jedna z kawiarni oferuje paczkę niespodziankę na lotnisku za 5,99 i można sobie odebrać. I nie wiadomo, co tam będzie. Może jakieś ciasteczka, może jakieś rogaliki. Co mówisz?
Lunch bag jeszcze.
Lunch bag mają za 13 funtów. Za 2,99? 12,99 zrozumiałam. 2,99, no. Bo wiecie co, no praktycznie wszystko zjedliśmy prawie, co kupiliśmy. Zostały tylko napoje i Maxa miska.
No ale ja wzięłam, wiecie, jakieś tam przekąski do samolotu, ale tak myślimy, czy tej paczki niespodzianki właśnie z czymś, ja tak właśnie myślę, że w tej paczce niespodziance może coś słodkiego by było i tak fajnie by było, nie? Może w samolocie kawkę bym kupiła i to by było do kawki? Chyba kupimy tą paczkę.
No ale chyba musimy najpierw znaleźć ten
Ten bar? Tą kawiarnię, co ja mówię. Tutaj jesteśmy przy... Co to jest? Kawiarnia? No, Upper Crust i tutaj Wojtek kanapkę odbiera. Właśnie kupuje.
Jedną? Czy dwie?
A weź dwie. Uuu. Może to któreś z tych będzie. <laughs>
Po polsku to A ja po lunch, tak?
Aha. Thank you very much. Ale odjazd, taki zestaw jeden, 2,99 kosztuje i dostaliśmy do jednego zestawu dwie bagietki i ciasteczko. Wzięliśmy dwa takie zestawy i jak pani pakowała drugi zestaw, to ja się pytam, czy mogłabym dostać croissanta z migdałami, a pani mówi, niestety nie mogę dać, bo nie może dawać tych, których ma mało. Po czym bierze torebkę i pakuje mi croissanta z migdałami. Tak się ucieszyłam. Monia, mamy pełno jedzenia.
Dwa zestawy.
<laughs> Nie, to do samolotu sobie. No słodkie też tutaj jest. No chyba nie. Tutaj mamy właśnie rogalika z migdałami. Tutaj mamy cinnamon swirl, takie ciasteczko z cynamonem. No i mamy bagietki 4. Jedna, tak wysunąć bym chciała. Szyneczka i ser. Uuu, zobaczcie, jaki kurczak i sałata. Tutaj mamy, o, różności. Bekon, szyneczka i sałata.
To ja chyba jem dalej.
<laughs> I ostatnie. Fajne te buły. No i tutaj mamy ser i pomidorek.
Wegetariańska.
Idziemy sprawdzić już, który gate i będziemy się kierować na dół.
Ja chcę kupić całą moją mamę i jeszcze...
Jeszcze chwila, jeszcze chwileczkę. Będziemy w samolocie, a za kolejną chwileczkę będziemy na Fuercie, ale się cieszę. Tu też remont zrobili, nie? Inaczej tu wygląda.
Z taką temperaturą to jeszcze 4 stopnie.
Gate numer 10, ale muszę wam pokazać. 400. Muszę wam pokazać, co tu za oknem się dzieje. Ulewa, jedna wielka ulewa.
Oj, patrz. Moja wizyta już w środku.
Mam nadzieję, że jak wrócimy, to już będzie wiosna.
Jak w środku?
Myślisz, że jak wrócimy, będzie wiosna? No się okaże.
Mówi, że to wszystko.
Nasz samolot już stoi.
Stoję, nagrywam, wszyscy mi uciekli, ale i tak nie wejdą, bo ja mam paszporty.
Zdecydować, czy priority, czy bez, w kolejce, czy bez iść.
A pewnie do priority jest kolejka. Zawsze. <laughs> Maksiu. Hi. Thank you very much.
Wysiedliśmy i tak buchnęło ciepło.
Buchnęło ciepłem i palmy zobaczyliśmy, nie?
No ale nawet na lotnisku, bo tam było tak nagrzane.
Pierwszy raz najlepszy. No. Idziemy do samolotu. Już wpuszczają.
Do samolotu idziemy.
Jemu jest gorąco.
Na pewno?
Na pewno.
No, chyba jednak.
Czkawkę masz, Maciek o tobie myśli.
Na pewno tak.
<laughs> Albo Lili.
Nie! O nie, zaraz mi się rozwiąże.
Załóż lepiej, bo będzie zimno.
Nie.
Uhu! Ojej, jak pada. Ale jak pada.
For now, we invite you to our Ryanair app, download our in-flight magazine, or just scan the QR code that is in the seat in front of you to have access to our menu. And once again, you are very welcome aboard this Ryanair flight to Fuerteventura.
Skuter. Hi.
Please remain in the seats allocated to you to comply with safety and balance of the aircraft. You can find your allocated seat in your boarding card.
25 DEF. Uhu. Tutaj, siadaj na środek. A ty siedzisz tutaj przede mną, Wojtek. No.
Idź, mama, tutaj.
Dobra. Ruszamy. <laughs> Super, nie? Jeny, jestem w szoku, jakie powodzie mamy w centrum Newcastle. Właśnie mi się wyświetliło zdjęcie rzeki Tyne, jak wylała. Maksio. Czekaj. Rzeka Tyne tak wylała, że już na chodnik aż woda zaczyna płynąć, ale straszne.
Also shown on the safety card. The nearest exit may be behind normally. Don't worry if the bag does not inflate.
Widzisz? Wszystko pani dokładnie pokazuje.
Oxygen is flowing.
Stay home for a while, let me feel alive.
Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A nomad passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere
Ja robię tutaj latający dom, ale to będzie z bedrock, no to i nawet TNT tego nie popsuje, bo to będzie bedrock, to jest bedrock.
myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive.
Zobaczcie, co Max dostał od pani stewardesy.
Mleko!
Mleko! On je uwielbia i pani mu dała. Tutaj było więcej, cały kubek był. Teraz będzie sobie pił. Max teraz będzie jadł obiad. Ten kubełek, tą miseczkę, bo jeszcze nie zjadł. A ja sobie przekąszę bułeczkę z czekoladą i winogrona.
Out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way.
Ale było blisko.
Myślałam, że Max się położy spać, a Max nawet nie ma zamiaru. W ogóle mu się nie chce spać. Przyszłam tutaj do przodu, Wojtek poszedł do nich do tyłu. I szaleństwo. Zobaczymy, co tam za oknem widać. A, nic nie widać.
Może pani chce? Kiełbasa, syneczku. A myślałeś, że co to jest?
Co?
A myślałeś, że co to jest? Nagroda dla Lili?
'Cause I found my way, my way. My way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way.
I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.
Możesz mi otworzyć.
Tak, zaraz otworzę. Za pół godziny lądujemy. I wiecie co? Tak się uszy zatykają. Strasznie uszy się zatykają, ale tak się uszy zatykają.
'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way.
Ale się obniżamy. Już pan pilot, słychać było, poprosił o zgodę na lądowanie. Zaraz będziemy. Jest strasznie gorąco, to już chyba ta temperatura z Fuerty, nie Monia? Te 30 stopni już czuć tutaj. <laughs>
Jak to?
Minianki.
Nie widać już.
Jakie, ale piękne widoki, jakie okrzyki tu w samolocie, ale super widać, ja. Jesteśmy. O, zaraz, Maksiu, trzymaj się. Zaraz wylądujemy. Gotowy?
To są już nowe.
No, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. <laughs> Trzymaj się.
Nie.
Siedź ładnie. Maksia, muszę cię trzymać.
Nie.
I uwaga. Uuu, jesteśmy. Uuu. Śmieć poleci. Uuu.
Kochanie.
No, co mówisz?
Portfel.
Co?
Portfel.
Portfel wzięłam. <clears throat> Ten samolot ma więcej miejsca, w sensie dużo więcej przestrzeni między rzędami.
To taki stary jest, jeszcze nie oszczędzali.
<laughs> No, ale jest taki zużyty, siedzenia zużyte, ale za to przestronniej. Thank you very much. Bye.